Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. No dziś tylko dwie zdrapki, Paradiso oraz krzyżówka, ale za to długodystansowe. Wkład 20 zł oczywiście. I Paradiso mam z numerem 16, gdyby ktoś chciał wiedzieć. Na początek aparat i kostka. Tu nie ma, nie ma, tutaj jest i tu. I tutaj coś nie widzę. Teraz liść i shorty. Shorty tu, tutaj liść, tutaj nic i tu shorty. Delfin i palma. Tu są. Tutaj. Palma tu. I tu. Piłka i arbuz. Jest arbuz, jest piłka kolejna. Dalej płetwy i lody. Płetwy i lody. Tutaj płetwy. A tu są lody. Termometr i koszulka. Termometr, termometr, termometr. Tutaj też. I koszulka na dole. Krab i kompas. Tu. Krab i kompasy. Motyl nuta. Dobra, to tyle. Teraz żółw i wodolot. Żółw, wodolot. Gdzie one są? Tu jest żółw. A, tu jest wodolot. I jeszcze kostium oraz mewa. Mewa, kostium i kostium. No i dobra. Tutaj skosu nie ma, tu też nie, tu też nie. Czyli Paradiso przegrano. Nie ma nic. A zobaczmy krzyżówkę. A mam z numerem 6.
W i O. W bonusie mam figura. Dobra, teraz na drugiej O i W. No okej. Nie widzę na razie tej literki W, może nie ma na tej. V i B. Jest tutaj. I na tej ostatniej nie ma nic. D i S. W bonusie na razie nic. D i S. Czy coś jeszcze? Chyba tak. Jest jeszcze jedno S. Na drugiej tutaj D. Tutaj. Tu jest S. No i to tyle. A ta ostatnia D. Jest tutaj S i tu. Dobra, to tyle. Z i J. Nadal w bonusie nic. J, Z, Z. Na tej wszystko, na różowej J i Z, Z, J, Z. I na ostatniej no i to, a nie, tu jest jeszcze jedna literka J. To by było tyle. U i I. No i wpadają obie literki w bonusie.
Tutaj tworzy się Isos, czyli pierwsze. Busz, no to drugie. U, I. Czy coś jeszcze? Tyle. Jest U, jest I, U, U, U. Tu jest I. Ok. No i na ostatniej I, U, I, U. Ok. Kolejne dwie literki to E i A. A wpada w bonusie. Tutaj, tu. Osa. Mamy trzecie, czyli krzyżówka jest wygrana. Może coś jeszcze wpadnie, jakieś słowo. To chociaż coś tam odrobię. Tutaj E daje nam Zeus. Dobra, czyli z jednym na razie tutaj kończę. Tutaj też mam słowo Ada w tej ostatniej i to jest pierwsze. Dobra, to tyle. Kolejna literka to L i P. No, w bonusie nie ma, więc tutaj na tej i jest kolejne słowo pad. Jeszcze tu L i tu jest P. Na drugiej tu L, L. To tyle. I ostatnia L, L. Tutaj tworzy się słowo pole. I to by było tyle z tych literek. Kolejne dwie to Y i N. W bonusie ich nie ma. Jest kolejne słowo synowa.
Czyli już wychodzi na to, że będzie plus N, Y, N i Y. Tu jeszcze N. Dobra, i na ostatniej N, literka M i C. W bonusie już ich nie ma. Tu mam jeszcze N, C. No dobra, i to by było tyle. Z tych słów mamy tak: 1, 2, 3, 4, 5. Tak, i wychodzi, że to jest 30 zł. Dobra, tu jeszcze dodrabię C, C i M. Dobra, to tyle. Nie, tu jest jeszcze C. Tutaj i M. Ok, sprawdzamy. Było razy 1. W bonusie 40 zł. A tutaj pomyliłam? Nie. Zgadza się. Jest 3 dyszki. Więc tym samym dycha na plusie wyszła, ponieważ Paradiso nie dało nic. Wkład był 20 zł, a odzyskane jest 30. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!